Witam Panów bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej poświęconej wynikom egzaminów maturalnych w szkołach prowadzonych przez powiat garwoliński. I naszą konferencję chciałabym rozpocząć od dwóch właściwie dobrych wiadomości. Pierwsza dobra wiadomość, wniosek z analizy wyników matur jest taka, że nasze szkoły powiatowe, uczniowie naszych szkół powiatowych mają wyższą zdawalność egzaminów maturalnych niż zdawalność w kraju oraz w regionie naszym, czyli na Mazowszu. A druga wiadomość jest taka, że wyniki matur są, biorąc pod uwagę całość wszystkich uczniów wszystkich szkół, są odrobinę lepsze niż w zeszłym roku, ponieważ w tym roku 81,48% uczniów naszych szkół zdało egzamin maturalny, natomiast w ubiegłym roku było to 80,16, czyli o 1% z kawałkiem to są wyniki wyższe niż w ubiegłym roku. Jeśli chodzi o porównanie naszych uczniów, wyników naszych uczniów do wyników krajowych, to wygląda to następująco. Myślę, że tutaj z rozbiciem na licea i technika, bo to jest dosyć istotna informacja. Licea powiatowe, uczniowie liceów powiatowych zdali ten egzamin na wysokości 90,38%. W kraju było to 86, a na Mazowszu 88. Także nasze wyniki są wyższe i od tych krajowych, i od tych mazowieckich. Podobnie technika. Nasze technika mają zdawalność na poziomie 72,44%. W kraju jest to 70,49, a w województwie 70,08%. Więc to są takie dwie dobre wiadomości. Oczywiście nas to nie do końca zadowala, bo jednak oznacza to, że spora część, około 19% uczniów tego egzaminu nie zdało. I w tym momencie należy też wyraźnie podkreślić, że to nie są wyniki ostateczne, ponieważ duża część z tych uczniów to są uczniowie, którzy nie zdali tylko jednego egzaminu maturalnego, a jak wszyscy wiemy, obowiązkowe są egzaminy 3, pozostałe są nieobowiązkowe, czyli tu nie ma progu zdawalności. I jeśli uczeń nie zdał tylko jednego egzaminu maturalnego, to ma prawo, od 20 sierpnia zaczyna się sesja poprawkowa i wtedy jeszcze przed ostatecznym naborem drugim uzupełniającym na studia ci uczniowie będą mieli wyniki matur. Jak zaczniemy się przyglądać tym wynikom w sposób taki bardziej szczegółowy, no to tu już oczywiście zaczynają się trochę większe komplikacje. No i na przykład Mówię teraz o całych szkołach, tak, bez podziału na licea technika, z tym, że tutaj tak naprawdę szkołą, w której są i klasy licealne, i klasy technikum, mamy tylko zespół szkół numer 1 w Garwolinie, zwany potocznie ekonomikiem. I tutaj szkoła odnotowała spadek na poziomie 6%. Tutaj zdawalność w szkole jest 83,88, ale jeśli przyjrzymy się w tej szkole liceum i technikum, to też mamy bardzo ciekawą rzecz. Mianowicie liceum w tej szkole rzeczywiście odnotowało spadek około 6%. Tutaj uczniowie zdali w liczbie 81,08%. Natomiast technikum zdało tę maturę na poziomie 86,26 i to jest najwyższy wynik wśród techników w szkołach powiatowych. No w zeszłym roku było jeszcze lepiej, szczerze mówiąc, jeśli chodzi również o technikum w tej szkole, ale nie zmienia to faktu, że to technikum w ekonomiku najlepiej w sensie progu zdawalności zdało ten egzamin. Jeśli chodzi o zespół szkół numer 2, to tam mamy tylko technikum i tutaj no jest też spadek. Tylko 56,31% uczniów zdało maturę w tej szkole. W liceum na Długiej Marszałka Piłsudskiego w Garwolinie jest nieznaczna poprawa i tu jest najwyższa zdawalność 96,37%. Zespół szkół w Miętnem 65% uczniów zdało egzamin maturalny, to są oczywiście technika. Zespół szkół ponadgimnazjalnych w Sobolewie, tam 89% uczniów zdało, to jest dobry wynik i to jest wynik poprawiony o ponad 8% w stosunku do roku ubiegłego. No i oczywiście jest to również wynik wyższy niż zdawalność w całym kraju. LO w Żelechowie 89,58, porównywalnie jak Sobolew, i również jest poprawa o 9% zdawalności. Zespół szkół ponadgimnazjalnych w Żelechowie 75% uczniów zdało maturę i tutaj też jest spadek o 6% w stosunku do roku ubiegłego. Niepokoi nas jako organ prowadzący poziom przystępowalności, że tak to nazwę, uczniów do egzaminu. Pokazałabym to na przykładzie zespołu szkół numer 2 w Garwolinie i Miętnego, bo tutaj są najbardziej zatrważające wyniki. Zespół szkół numer 2 w Garwolinie. Klasy technikum ukończyło 149 uczniów, 147 ukończyło naukę w szkole. To oznacza, że dwie osoby nie zdały, mają jakieś poprawki, czyli nie ukończyło szkoły. Ale do matury przystąpiło tylko 103 uczniów. To znaczy, że 44, około 30% uczniów nie przystąpiło do matury.
Jeśli chodzi o Miętne, 107 uczniów uczęszczało do szkoły, 107 uczniów ukończyło szkołę, czyli nikt nie został na drugi rok albo nie ma poprawki. Natomiast do matury przystąpiło tylko 60, to znaczy, że 44% około uczniów nie przystąpiło do egzaminu maturalnego. I ta informacja bardzo nas niepokoi. Będziemy rozmawiać z dyrektorami, z czego to wynika, że 1/3 albo wręcz prawie połowa uczniów szkołę kończy, ale do matury nie przystępuje. I podobne sytuacje zdarzają się też w innych szkołach, ale to jest już jakby mniejszy procent, bo na przykład w ekonomiku 7 uczniów nie przystąpiło do matury, w Sobolewie 4 nie przystąpiło, w Żelechowie Welo 4, w zespole szkół ponadgimnazjalnych w Żelechowie 6 nie przystąpiło. To są takie jakby no, znikome procenty, ale w tych dwóch szkołach rzeczywiście sytuacja jest, no, wydaje się niepokojąca i trzeba to zbadać. Jedną, jedyną szkołą, w której wszyscy uczniowie, którzy chodzili, ukończyli szkołę i przystąpili, to jest ELO, Liceum Ogólnokształcące imienia Marszałka Piłsudskiego w Garwolinie. Tam 193 uczniów chodziło do klas maturalnych, 193, czyli tyle samo tę klasę ukończyło i wszyscy do matury przystąpili. No kilka osób, 7 osób w tej szkole matury nie zdało. Nie mam teraz w tym momencie szczegółowej informacji, ale myślę, że to będą sytuacje, gdzie jest jeden egzamin niezdany, czyli ci uczniowie jeszcze mają możliwość poprawienia tej matury. Taką informację przekażemy Państwu we wrześniu, czyli po ogłoszeniu wyników matur. Jeśli chodzi o licea, to najwyższą zdawalność ma liceum na Długiej w Garwolinie. Sobolew i Żelechów to jest bardzo podobna zdawalność na poziomie 89%. Żelechów jest odrobinkę lepszy, ale to jest w granicach różnicy 1%. No, odstaje od tego rzeczywiście liceum w ekonomiku. Jeśli chodzi o technika, to tak jak powiedziałam wcześniej, najwyższą zdawalność mają uczniowie technikum w ekonomiku. Potem to jest dosyć duża różnica, bo ekonomik 86, Żelechów technikum Wysokoty Zakrzewskiego 75, Miętne 65 i zespół szkół numer 2 w Garwolinie 56, czyli no niewiele ponad połowa uczniów tę maturę zdaje, a dodajmy to, co powiedziałam wcześniej, że w zasadzie duża część tych uczniów w ogóle do matury nie przystępuje. Będziemy nad tym pracować, nad tym się zastanawiać. Myślę, że dość istotną rolę w tych wynikach odegrał strajk, bo w tym najważniejszym czasie, kiedy uczniowie porządkują wiedzę, przypominają sobie, utrwalają materiał, to przez co najmniej tydzień w naszych szkołach nie było normalnych zajęć. Na to nałożyły się również święta wielkanocne, więc ten okres takiego wzmożonego powtarzania, który powinien być okresem wzmożonego powtarzania materiału i utrwalania, no po prostu uczniom wypadł. Uczniowie pilni, dobrzy, aktywni oczywiście nadrobią to sami, ale nie wszyscy tacy są i w tym momencie myślę, że to też odegrało swoją rolę. Niemniej wszystkim tym nauczycielom i dyrektorom, którzy przyczynili się do tego, że ta zdawalność jest na poziomie wyższym niż w ubiegłym roku i na poziomie wyższym niż w kraju i na Mazowszu, bo to Mazowsze chyba dla nas jest bardzo ważne, bo tutaj jednak większość naszych uczniów zostaje w szkołach wyższych. Bardzo serdecznie w imieniu organu prowadzącego chcę dzisiaj podziękować nauczycielom, dyrektorom, rodzicom, no i oczywiście uczniom, którzy włożyli w tę swoją edukację duży wysiłek. Czy macie jakieś panowie pytania?
Łukasz Korecki, Wirtualny Garwolin. Tylko takie jedno pytanie. Ten procent 81,48 w liczbach, jak to wygląda? Ilu uczniów przystąpiło i ilu zdało, jeśli mówimy o liczbach?
Teraz mówimy, czyli mówimy teraz o całości powiatu.
O całości powiatu. Mhm.
Proszę bardzo. Więc tak, liczba uczniów, którzy uczęszczali do klas maturalnych, to jest 944. Spośród tych uczniów jakaś tam część nie ukończyła. Ukończyło, czyli jakby zdało tę klasę maturalną 934 osoby. Z tego do matury przystąpiło 826 osób, zdało 673, nie zdało 153, czyli ten niepokojący nas procent uczniów, którzy nie zdali, to jest 153 osoby. No i to tyle. Przy czym, tak jak powiedziałam, z tej liczby 153 osoby znaczna część tych uczniów jeszcze będzie miała okazję poprawić egzaminy w sierpniu. Jeśli nie ma więcej pytań, to dziękuję bardzo.